Czczenie Boga naszym ciałem oznacza, że sprawiamy Mu radość tym, jak go używamy.
Honoring God with our body means making him proud with how we use it and seeing that it does not belong to us, but it belongs to him.
Oraz że widzimy, iż nie należy do nas, lecz należy do Niego.
So the commands that he gives us pertaining to our body, we must follow them, or else we're being dishonoring to him.
Więc nakazy, które nam daje w odniesieniu do naszego ciała, musimy wypełniać, inaczej okazujemy Mu brak czci. Nie powinniśmy sypiać z byle kim, nie powinniśmy współżyć poza małżeństwem.
We should not be sleeping around with people. We shouldn't be sleeping with people outside of marriage.
Jeśli to robimy, znieważamy tę świątynię.
If we do that, we are dishonoring this temple. And Holy Spirit lives in this temple.
A Duch Święty mieszka w tej świątyni. Ta świątynia należy do Niego.
This temple belongs to him. We should not be dressing inappropriately, but we should be dressing modestly.
Nie powinniśmy ubierać się niestosownie, lecz skromnie.
We should be dressing in a way that God would approve of, would be proud of.
Powinniśmy ubierać się tak, by Bóg to aprobował, by był dumny.
We are representatives of Christ.
Jesteśmy Jego reprezentantami. To tak jakbym wysłała kogoś, na przykład Gentle, by mnie reprezentowała.
So it's like, I could send someone like Chantal to represent me.
Idę w imieniu apostoł Kathryn, by porozmawiać z tym urzędnikiem państwowym, czy kimkolwiek.
I'm going on behalf of Apostle Kathryn to speak to this government official or somebody, anybody.
Przychodzę w jej imieniu.
I'm coming on her behalf. This is the message she has.
Oto wiadomość, którą ma. Bla, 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 cokolwiek.
Da, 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 whatever. It'd be very important for her to dress appropriately because she's representing me.
Bardzo ważne byłoby, by ubrała się odpowiednio, bo mnie reprezentuje. Ta osoba mnie nie zna, ta osoba nigdy mnie nie spotkała.
This person doesn't know me. This person's never met me.
Ona jest jak moja reprezentantka.
She's like the representative of me. So she needs to look presentable, official,
A więc musi wyglądać schludnie, oficjalnie,
professional,
profesjonalnie, skromnie.
modest. So what about Jesus?
A co z Jezusem?
You are a representative of Jesus.
Ty jesteś reprezentantem Jezusa.
You are a representative of Jesus.
Jesteś reprezentantem Jezusa.
And so God wants you to carry yourself in a way that represents him well.
A więc Bóg chce, byś nosił się w sposób, który właściwie Go reprezentuje.
Put together,
Spójnie
modest with your dress, presentable.
i schludnie, skromnie w ubiorze, reprezentacyjnie.
Doesn't have to be anything crazy fancy, but just these basic principles.
Nie musi to być nic szalenie wyszukanego, tylko te podstawowe zasady.
So when you dress yourself, and even how you carry your body and everything you do for your body, let have this knowing.
Więc kiedy się ubierasz i nawet w tym, jak postępujesz ze swoim ciałem i wszystko, co robisz dla swojego ciała, miej tę świadomość. Pamiętaj, to jest Boża świątynia
Remember, this is God's temple, and this, I'm representing him with this body.
i tym ciałem Go reprezentuję.
Amen?
Amen. Są więc rzeczy, które musimy robić, by dbać o nasze ciało.
So there's things that we need to do to take care of our body since we live on this earth.
Skoro żyjemy na tej ziemi, nie możemy tego zaniedbywać.
We can't neglect. We need to eat food, right?
Musimy jeść, prawda? Jeśli nie jesz, to nie możesz dalej wykonywać Bożej pracy.
You don't eat food, you can't keep doing God's work.
Nie dasz rady, umrzesz.
You won't make it.
Bóg chce, byś żył długo i czynił potężne dzieła na tej ziemi.
You'll die. God wants you to live a long life and do mighty works On this earth. So you need to eat food.
Więc musisz jeść. Musisz pić wodę.
You need to drink water. If we don't drink water, we die too.
Jeśli nie pijemy wody, też umieramy.
And you need to exercise.
I musisz ćwiczyć.
You can still live without exercising, but you won't live as long.
Możesz żyć bez ćwiczeń, ale nie będziesz żyć tak długo.
God wants you to live a long life. It's not up to you to determine the number of days that you have on this earth, but it's God's.
Bóg chce, byś żył długo. To nie do ciebie należy określenie liczby twojego życia na tej ziemi, lecz do Boga.
So we need to live as if we're living past 100.
Więc musimy żyć tak, jakbyśmy mieli dożyć ponad setki.
Yeah.
Tak.
And some of you will. Many of you will. Yes, absolutely.
I niektórzy z was dożyją. Wielu z was dożyje.
So we need to say, God has all of these assignments for me to do on this earth past 100 years, perhaps.
Tak, absolutnie. Więc powinniśmy powiedzieć, Bóg ma dla mnie wszystkie te zadania do wykonania na tej ziemi. Być może po setce.
So I am preparing my whole self, including my body, for this, for all these assignments, for the assignments in my 20s and my 30s and my 40s, 50s, 60s, 70s, 80s, and 90s, and 100s.
Więc przygotowuję się na to, przygotowuję całego siebie, włącznie z ciałem, na wszystkie te zadania, na zadania, gdy będę miał 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 i 100 lat.
So if you neglect taking care of your body now and you think, oh, I'll do it later, you won't live as long.
Jeśli teraz zaniedbasz pielęgnację ciała i myślisz, zrobię to później, nie będziesz żyć tak długo.
Usually.
Zwykle nie będziesz żyć tak długo.
You won't live as long. So we should have this fear of God. Like, God has an assignment for me on this earth, and I don't know the number of days, but I better not jeopardize these days.
Powinniśmy więc mieć bojaźń Bożą. Jakby Bóg ma dla mnie zadanie na tej ziemi. I nie znam liczby dni, ale lepiej, żebym ich nie zaprzepaścił.
I better be prepared for the long haul.
Lepiej, żebym był przygotowany na długi dystans.
<laughs> Hallelujah. Or else I'm not completely accomplishing my purpose on this earth.
Alleluja! W przeciwnym razie nie wypełnię całkowicie mojego celu na tej ziemi.
Let us have the fear of God. Let us not take this lightly. Amen.
Miejmy bojaźń Bożą, nie traktujmy tego lekko.
And so, obviously we need to exercise, eat well, and drink water, but don't just cover the bases of those.
Amen? A więc oczywiście musimy ćwiczyć, dobrze jeść i pić wodę. Ale nie ograniczaj się tylko do odhaczenia tych podstaw.
Follow the Holy Spirit's leading with all of those.
Podążaj za prowadzeniem Ducha Świętego w tym wszystkim.
Have excellence in all of those areas. This is part of your surrender to God.
Miej doskonałość we wszystkich tych obszarach.
It matters.
To część Twojego poddania się Bogu.
It's important.
To ma znaczenie, to ważne.
You will have more energy when you take care of your physical body in these ways to do the works that God called you to do.
Będziesz mieć więcej energii, gdy w ten sposób zadbasz o swoje ciało fizyczne, by wykonywać dzieła, do których Bóg cię powołał.
Some of you think it's a spiritual matter, think you have a spirit of laziness, a spirit of sluggishness, but you're not eating the right food, healthy food.
Niektórzy z was myślą, że to sprawa duchowa, że macie ducha lenistwa, ducha ospałości. Ale nie jecie właściwie, nie jecie zdrowego jedzenia, nie ćwiczycie, nie pijecie wystarczająco wody.
You're not exercising. You're not drinking enough water. And that's the reason. So I could pray for you all day and nothing will change until you change your lifestyle and start taking care of your body and start treating it as a temple that it is.
I to jest powód. Mogę modlić się za was cały dzień i nic się nie zmieni, dopóki tego nie zmienicie, swojego stylu życia i nie zaczniecie dbać o swoje ciało oraz traktować je jak świątynię, którą jest.
You ever, <laughs>